Takie są przepisy.
No nie doszedłbym, żeby pan starosta ten zespół szkół.
Nie. Nie, nie, nie.
Natomiast ja nie chcę zawiązywać zespołu szkół, proszę mi wierzyć.
No dobra, to nie jest po stronie burmistrza.
Ja takiego kroku nie zrobię. Natomiast proszę pamiętać, że jest uchwała z roku 2008, która może stracić ważność, a która mówi o tym, Państwu mogę ją pokazać, że wyraża się zgodę na wykonanie przez Radę Powiatu zadań organu prowadzącego Gimnazjum Publicznego wchodzącego w skład Zespołu Szkół w Smolnicy.
Zostanie system oświaty, kropka.
I co się stanie, jak taka uchwała przestanie obowiązywać? To znaczy, że powiat nie będzie wykonywał zadań organu prowadzącego Gimnazjum w Smolnicy, tylko będzie Gimnazjum Publiczne w Smolnicy i technikum wchodzące w skład zespołu. I bardzo chętnie przekażę to gimnazjum do gminy Dębno do prowadzenia. Panie burmistrzu, ale nie do pana, tylko do zastępcy.
Z tym, że
Tak to wszystko wygląda. Więc ta uchwała obowiązuje i jest, tu możecie Państwo sobie przeczytać, jak ona wygląda, jest uzasadnienie. Natomiast ja nie wyobrażam sobie tego, że my do takiego w ogóle momentu dojdziemy. Bo Państwo wyliczaliście, znaczy Pan burmistrz mówił o kosztach, Państwo je sobie analizowaliście, czy to jest oszczędne, czy nie jest oszczędne. No proszę mi wierzyć, co jest złego dla gminy Dębno, która ma subwencje poza podatkami, opłatami, ma jeszcze opłatę, która jest związana z wydobyciem, ona w różnych latach różnie się kształtuje. To co jest takiego niedobrego, że drugi samorząd mówi, że poprowadzi to gimnazjum, nie chce od gminy nic, tylko to, co państwo daje, czyli subwencję. Po waszych argumentach chcę dla pana burmistrza zaproponować, żeby ta stówka jednak została, bo uważam, że stać gminę na to. Ale to już nie mówię jako starosta, tylko jako mieszkaniec tej gminy, bo ja widzę, jak te środki są wydatkowane i na co. Gdzie można by było inaczej. I mam wpływ na ten budżet i mogę mówić o tym budżecie, mogę mówić, co mi się w nim nie podoba, mogę powiedzieć, jakie wydatki mi się nie podobają, bo jestem mieszkańcem tej gminy. Jestem wyborcą tej gminy i mieszkańcem tej miejscowości. I mogę o tym mówić. I nie mówię tutaj tak jako starosta. Uważam, że gminę stać na to, że nawet nie powinniśmy na dzisiaj wypowiadać tego porozumienia, tylko racjonalnie podejść do pewnych wydatków. Wszystkich w gminie. Do oświaty się dokłada, powiat też do oświaty dokłada. I nie jest tak, że ja też nie podejmuję decyzji w zakresie oświaty już jako starosta. Oczywiście, że podejmuję, bo muszę dopasować to, na co nas stać. I jak nas stać. I udało się w Myśliborzu utworzyć gimnazjum z gminą Myślibórz, w liceum w Myśliborzu, czyli tak samo jak w Smolnicy, i nikt nie stracił pracy. W Barlinku spada demografia, były dwa zespoły szkół, udało się połączyć w jeden, oczywiście duży w trzech budynkach, nikt nie stracił pracy. Ale nikt nie powie mi, że ja nie dokładam do oświaty. Tyle, co jest subwencji i tak muszę dołożyć. I uważam, że to jest obowiązkiem, że dokładamy, ale zarzuca mi się jedno, nie robię inwestycji. No niestety, jak nie mam aż tyle, to robię tyle, ile mam. Ale tam, gdzie trzeba i trzeba wyedukować społeczeństwo i wykształcić tych, którzy razem z nami mają współpracować, dlaczego mam zaoszczędzać?
Ja miałem przykre doświadczenie z rozmową z radnymi gminy, gdzie mnie rodzice oddelegowali do rozmów na temat opłat przedszkolnych. I proszę mi wierzyć, radni nie wiedzieli, o czym ja z nimi rozmawiam. W wielu kwestiach tak jest, bo nie znają szczegółów, bo nie mają czasu, pracują, nie wiedzą kiedy, tak, jak to wszystko wygląda. Natomiast jeżeli rozmawiamy i ja uważam, że my z panem burmistrzem byśmy się dawno porozumieli w tej kwestii, tak jak zrobiliśmy to już raz. Nie potrzeba było tak dużo o tym mówić, podejmować uchwały, by komisja się uparła, że ma oddelegować, znaczy, że uchwałą ma zobligować pana burmistrza do tej decyzji. Bo to nie pomogło ani nam, ani wam, ani dyrektorowi, ani dla burmistrza, tylko zaszkodziło dla tej gminy. Bo można było to inaczej zrobić.
Za 2 lata będą wybory.
Tak.
Mogę coś powiedzieć? Ja mam pytanie na temat stołówki.
Będą, będą.
Czy zamykają tą stołówkę dlatego, że mało dzieci na niej je obiady?
Nie, nie, nie to jest koniecznie przyczyną.
Bo ja tak miałam propozycję przecież, dlaczego nie mogą brać...
Mamy obowiązek dożywić. 4 szkoły i tak mają dożywiane, to nie jest nowa sytuacja dla nas.
No na przykład jakby z Katarinki gdzieś wozili do innej miejscowości, byśmy też zarabiali na tym. Albo ludzie z wioski też mogą brać obiady z dlaczego nie można ze szkoły brać?
Ja powiem tak, koszt stołówki, uczeń generalnie moment, dlaczego i jak funkcjonują stołówki?
Tylko nauczyciele, a tak by na przykład były pieniądze. Zawsze by był pieniądz jakiś na stołówkę.
Niech pan posłucha. Jak funkcjonują stołówki i żywiona jest młodzież szkół,
No lepiej jest przywieźć z pracy i zjeść, nie?
pokrywa się odpłatnością tylko wsad do kotła. Natomiast koszty personalne i pozostałe są po
Gdzie jest głodne.